No, ten. Zapraszam was do... Kocie, co robisz? Nie sikaj tam. Cześć. Zapraszam was do kolejnego odcinka z automatów. Nie przedłużając, zaczynamy. No. To ten, chodzi o to, że mamy układać klocki. Sam nie do...
I aby wygrać nagrodę, trzeba ułożyć do small price lub top price ten, no, ten wężyk taki do góry, jak Tetrisa.
No. Więc klikamy start i działamy, tak?
No to jedziemy. Okej, dobra.
A to tak było, tak?
Okej, dobra, jest dobrze. Kurwa. Dobra, lajcik.
O, ty.
Na tym dłuższym pasku teraz. Dobra. Trudne to?
Ale chyba mniejsze opóźnienie jest niż kiedyś. Ale teraz szybko jest ty.
Dobra, teraz... Ja teraz chcę.
Mati, nagrywaj, nagrywaj to. Nie ma już takiego opóźnienia, nie?
Nie wiem właśnie. Ojej, ciężkie to jest dość. A nie ma takiego opóźnienia, no.
Ale ciśnie po to.
Nie, to nie jest takie łatwe.
Stara się.
Nie ma takiego opóźnienia, ty.
Nie, ej, ale to jest do zrobienia.
To jest do zrobienia.
To jest do zrobienia, słuchajcie. Dobra, teraz ty spróbuj.
Ja? <laughs>
To nie jest takie... Wbrew pozorom, trzeba jak najdłużej trzymać trójkę. Trójkę trzeba trzymać.
No trzeba, ale to nie jest takie łatwe.
No wiem, no. Dobra. Daj sobie najpierw...
To może przerywnik teraz.
Daj sobie...
Teraz lecimy z przerywnikiem.
No.
Co? Wszystkiego?
Ej, tego nie wygrywamy.
Jeszcze raz.
Tego się nie da przegrać. Ej, tego się nie da przegrać teraz. Chłopaki.
Ale tego to żebym się nie spodziewał.
Tego się nie da przegrać.
Przynajmniej tu jest lepiej niż tam, nie?
No dobra, no to lecimy. Czekaj. Tak?
No nie, no łatwe jest.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No jak wam się podobało w co? Toy Story.
To jest to.
Bardzo fajnie było. Prawie wygraliśmy.
No, było blisko. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Na dłuższej, o teraz. Super.
Ekstra.
O kurde.
Na dłuższej.
Oj.
To nic, to nic. Dwa jest okej. Na dłuższej. Kurwa. <laughs> Ale chujowo.
Zesrany jestem straszny.
Jak jest jedno, to idzie najszybciej.
Dobra.
Dawaj, mordo.
O, tutaj też tutaj jest. Nie, no do dupy.
Dobrze.
Nie. Jakie to trudne.
Coś mi się wydaje, że tego się nie da wygrać.
To jest takie trudne.
Ale to jest zesrane, nie?
Dobra. Czekajcie, my się tutaj poradzimy i wracamy.
I przerywnik.
Chujowo.
<laughs> Się wystraszył, Mati. O, o. Dobra, wystarczy tego.
Dobra.
Dobra.
Wracamy po kolejnym przerywniku.
Po przerywniku co teraz było?
Chyba siłacz był.
Albo kosz? Nie wiem.
Albo kosz, nie wiemy, no.
Siła albo kosz.
W każdym razie ogarnijmy kolejną próbę i...
Daj se przy boku, przy bandzie.
No ja pierdzielę.
To żeś se dał przy bandzie.
Jest. Jest.
Nie, bo ja nie ogarnąłem.
Ale teraz on idzie po small price'a teraz.
Mamy próby.
Znaczy, nie przy samym boku chyba. O tak, idealnie jest.
Wolisz jedno przy?
Tak. Super.
Dobra, mam jeszcze jedno.
Super.
Ale ja cisnę, ty.
Come on, tu nie... Czekaj, spokojnie.
I nie trafi trójką.
Dobrze, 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 dobrze. Dwójką teraz, no jak najdłużej dwójką. Super.
Ja kurwa.
O chłopaki.
Super.
<laughs> Nie gadaj.
Super. Jeszcze dwa. Jeden?
Co?
Jeszcze jeden, come on.
Ja.
Nie.
Niemożliwe!
Nie.
Ja się zesrałeś.
Nie. Już był smutny.
Nie, nie wierzę w to.
Ty psujesz kasę.
Ja pierwszy.
Kurwa.
Nie.
Skubany.
Kurwa jebana.
Za krótko miałeś jedynkę.
A jest jeszcze jedno, czy nie? Nie.
Nie, ale chuj.
Ile jest już? 3, 4, 7.
3, 3, 7.
7 prób.
To ile?
To jeszcze jedna, no, przerywnik.
Przerywnik teraz.
Ty zaczynasz?
No, to tylko ja z Matim, zobaczymy, kto jest lepszy. Obstawiajcie w komentarzach, ja czy...
Piszcie w komentarzach. No, kopaj, kopaj. Boli?
Kurwa, to boli, no. Jak jeden piłkarza go pierdzieli, to będzie lipa.
Mati 513.
O, nie!
Ojej, Mati, no.
Niemożliwe! Niemożliwe, ja chcę rewanżu! Niemożliwe, czekajcie! Nie wiem, jak nie wiem, trzeba jebnąć.
O! Ile?
To nie, to jest niemożliwe! A tak jest!
Brawo, brawo. Dobra, przechodzimy dalej. Mam nadzieję, że wam się podobało, jak chłopaki kopali.
I widzimy się w...
1-1.
Kto to? 1-1, ale zadecydujcie, kto był lepszy.
No.
Mati czy Paweł?
Jedna tam. Zobaczycie, nie możesz z trójkami.
No,
Chłopak ma sprawę.
Co jest? A czemu mi odbiera?
ale czemu nie zagrałeś tak? Dobrze.
Ósma Price'a.
Dobrze.
Jeszcze dwa.
Dobrze.
Ostatnia.
Niemożliwe.
Co za gówno.
Paweł traf trójko, będzie dobrze.
No kurwa, ja nie umiem trafiać trójek, ty. Trójek, ale trójek nie umiem.
Skubany.
Nie komentuj, kurwa. Jebany. Nie, no kurwa, nie komentuj, no to Japana, no. Ja nie umiem trójek trafiać, ja muszę się skoncentrować na trójek.
Skubany.
Trzy jeszcze raz, musisz trafić.
Jeszcze dwie.
Ja pieprzę. Ja się zjebię na tym.
Nie wierzę w to.
Trafił.
Cicho bądź.
Nie! Dobra, dzięki.
Mhm.
Ale patrz, patrz, Mati, pokaż ile kulek.
Pokaż, ile kulek w ogóle mamy, nie? Odsuń to up, up, do góry.
Nie da się chyba. Da się, dobra.
Patrz. Pokaż. Dobrze. Byłem blisko, pierwsza byłem blisko, tak na serio blisko, nie?
No. Nie da się, nie da się. Po prostu już tak ten strach.
Nie, ja chcę jeszcze raz.
Ale teraz jest stres, nie? I zawsze, zawsze. Dobra. Bierzemy naszego Price'a.
Ja pierdolę, ej, ale Karol, ty jesteś nie w porządku, no. Ja pierdolę.
Na giveaway.
Także, no.
To jest to, co wygraliśmy.
<laughs> No ja wygraliśmy, no.
Można spakować, będzie fajnie. No, więc tak nam mniej więcej poszło. Ale spokojnie. Każdą maszynę da się obalić. Więc powiem wam tak, nagrywaliśmy 3 odcinki tego dnia. No i coś wygraliśmy. Więc to jest pierwszy z tych trzech. Niedługo dalsze części. Czekajcie. I do zobaczenia. Yo.